Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Kariery Broga, czyli naszej przygody z Football Managerem 2013, no i AFC Wimbledon. W ostatnim odcinku mówiłem, że spotkamy się pod koniec sezonu, jednak troszeczkę zmieniły się plany, ponieważ udało nam tutaj się wygrać z Derby County 2-1 w piątej rundzie FA Cup, dlatego doszliśmy do szóstej rundy, w której zagramy z Chelsea Londyn, tak więc to będzie chyba nasz no, najpoważniejszy przeciwnik w pucharze. Tak więc postanowiłem rozegrać ten mecz z wami na żywo, no i no to później. <laughs> Dlatego, no tak więc niepotrzebnie wyszedłem. Ogólnie same najlepsze drużyny zostały, tak więc Chelsea, City i United. Nie ma Arsenalu, nie ma Tottenhamu, odpadli, nie wiem czemu, zostało Burnley, Peterborough. Szkoda, że nie dostaliśmy tych dwóch drużyn, no ale trzeba będzie stawić czoła Chelsea. Tutaj sobie przygotowałem już poprzednie spotkania z Chelsea. Tak więc udało nam się wygrać z nimi tylko raz. I ten mecz właśnie mogliście oglądać ze mną. Ten mecz wygraliśmy 1-0, no i niestety to był tylko jeden mecz, w którym jakiekolwiek punkty od Chelsea wyciągnęliśmy. No ale zdarzyło się zwycięstwo, może zdarzyć się znowu. Gramy w pucharze. Aha, to jest... Oni jeszcze grają w Lidze Europejskiej, tak więc chyba będą potrzebować skład bardziej na Ligę Europejską niż na ten puchar. Możemy na to liczyć. No i tak, ostatnio widzieliśmy się tutaj w Blackburn, tak więc nie przegraliśmy od ostatniego meczu, tak więc to jest 1+, remis z Evertonem 1-1, z West Bromem 0-0 na wyjeździe. Trochę szkoda tutaj, że nie udało nam się wygrać, no ale lepszy remis niż porażka. Tutaj wspomniany mecz właśnie wygrany z Derby 2-1, remis z Arsenalem w domu 1-1, coś niewiarygodnego po prostu. Później wygrana ze Stoke 2-0 i remis z Reading 0-0, tak więc wzloty i upadki ogólnie nie przegraliśmy, ale te mecze zremisowane moglibyśmy wygrywać. Tak więc dzisiaj mecz z Chelsea, zobaczmy tabelę, obecnie jesteśmy na 16 pozycji. Mamy tutaj mecz straty co do większości drużyn. Punktów mamy 30, czyli po 30 meczach 30 punktów, całkiem ok. 8 meczów do końca ligi, tak więc jeszcze tutaj co nieco może się zdarzyć, ale mam nadzieję, że już tutaj strefa spadkowa jest już za nami. Mamy tutaj 4 punkty straty do 13 miejsca Norwich, no i tutaj będziemy walczyć mniej więcej, żeby jakoś te pozycje jeszcze tutaj wyjść wyżej. Tak więc zobaczmy skład, zobaczmy oceny teraz, jak się przedstawialiśmy.
Całkowity, na szybko tylko kilku zawodników, tak więc Rüdiger najlepszym zawodnikiem naszym 7 razy, gracz meczu już. Następnie Downey, który niestety obecnie ma kontuzję, później Azevedo, Mezege ostatnio zaczął grać, najgorzej spisuje się dalej Aldrich Bombele, który no gra, później Joãozinho, 19 meczów, no ale niestety spisuje się dużo, dużo poniżej swoich możliwości. Później Samasa, czyli tak jak wspominałem w poprzednich odcinkach, będę potrzebował nowego bramkarza. Dobra, zapowiedź meczu, skład meczu i jedziemy. Tak więc tutaj mieliśmy skład z poprzedniego spotkania, tak więc rozpoczniemy sobie w bramce Samasa i tak, Celso na pewno, Larnell Cole to nie wiem, Piazon na lewą stronę, Rüdiger za Güntera, Gild za Colmana, tutaj jeszcze Budebuda, <laughs> Budebuda właśnie, to Larnell Cole, co z nim zrobimy? Azevedo tutaj za Mezege, Normantas, kurde, słaba kondycja, ale on ostatnio jest w zabójczej formie, może tutaj troszeczkę 6,90, troszeczkę słabiej, ale ogólnie w bardzo dobrej formie jest ten młody zawodnik. No to może Larnell Cole za Stephensa. Aha, no i tutaj troszeczkę pozmieniamy sobie tą taktykę. Miałem to zrobić wcześniej, ale nie było okazji, tak więc tutaj damy sobie kompletny napastnik. Tutaj sobie damy wysunięty rozgrywający, tutaj tak samo, oboje na atak, tutaj rygiel defensywy, tutaj damy sobie bardzo płynny i schodzący napastnik. Tak spróbujmy zagrać ten mecz. Dobra, myślę, że jesteśmy gotowi, tak więc spróbujmy. Spróbujmy wystąpić w tym meczu. Oni grają ustawieniem 4-4-1-1. No i tak, rozmowa motywacyjna, tak więc spróbujmy ich pomotywować w miarę skutecznie. Ogólnie morale wystrzeliło w górę, tak więc myślę, że nie będzie już problemów z atmosferą jak na razie w zespole. No i dobra, rozpoczynamy ten mecz. Aha, tutaj mamy ustawione na kluczowe, tak więc zmieńmy na rozszerzone. No i Redmond przy piłce, strzał z dystansu, ale bardzo niecelny był ten strzał, tak więc początek meczu nieudany i uwaga, Samasa dobrze wyłapuje tą piłkę. No i możemy Budować teraz naszą akcję. Niestety Buda bardzo słabo, no ale znowu wrzutka w pole karne i Samasa łapie tą piłkę. Gild. Gild do Arnautowicza. Tutaj Honda dobrze tutaj rozsyła te piłki. Arnautowicz. Co zrobi? Podanie do Celso. Celso, chyba to było podanie, ale sam dobiegł do tej piłki. Celso i jest bramka! 1-0. Czwarta minuta i bardzo dobrze przedstawia się początek tego spotkania dla naszej drużyny. Hazard, uwaga, tutaj Honda dobrze do Piazona i mamy szansę na kontrę. Piazon do Celso. Celso do Hondy. Honda niestety stracił tą piłkę. Honda ogólnie gra słabo, ale ma przebłyski. Tak więc mam nadzieję, że ty... Ale słupek tutaj po strzale Hazarda. Arnautowicz do Celso, Celso pięknie zgrywa Piazon, uwaga Piazon! I bramka! 2-0, piłka ląduje w siatce. Szósta minuta spotkania i wygrywamy 2-0 z Chelsea, coś nieprawdopodobnego w ogóle. Aż w to normalnie nie wierzę. Pięknie rozpoczęło się to spotkanie dla AFC Wimbledon. No i o to właśnie chodzi, tak trzeba grać. No i uwaga Arnautowicza, ajajaj, Ter Stegen wyłapuje tą piłkę, no i Katas. Mógł zamiast tego pierwszego A mieć U, ale... A to Kalas, <laughs> dobra, sorry. Redmond. Redmond bardzo dobrze spisywał się dla reprezentacji pod moim panowaniem, ale Piazon, uwaga, kolejna akcja. Piazon próbował z dystansu, ale niestety nie udało się. Tak więc chyba zmiana troszeczkę tutaj poleceń dla piłkarzy. Myślę, że udało się i tutaj jeszcze Rüdiger próbował. No uwaga, Celso, rzut rożny, ale niestety tutaj dobrze obrońcy spisali się w wybiciu tej piłki. 41. minuta spotkania i Redmond. Redmond, uwaga, zszedł na lewą nogę, ale jeszcze Ramirez. Co tutaj zrobi? Podanie do tyłu do obrońców. No i koniec tej akcji. I tutaj mieliśmy my akcję, jednak została ona przerwana przez obrońców Chelsea i Redmond. Po raz kolejny akcja Chelsea rozpoczyna się od niego. Redmond do jak on miał? <laughs> Nie zdążyłem przeczytać. Ramirez do Castaniosa. Uwaga, Oscar! A, Samasa dobrze, ale Gild niepotrzebnie nieatakowany i wybija na rzut rożny. Hazard. Normantas tutaj bardzo słabe to wybicie. Jeszcze Hazard. Rüdiger do Hondy. I co? Rzut wolny, na szczęście nie było karnego. Dobra, to będzie chyba koniec pierwszej połowy, tak jest. Tak więc uwaga, wygrywamy 2-0. Jestem bardzo zadowolony, tak jest. No i gramy dalej.
Jak na razie najlepszą ocenę ma Larnell Cole, 7,70. Rüdiger, ależ tutaj piła do Celso, ale Celso nie jest aż tak szybki. Myślę, że chyba żaden zawodnik by nie doszedł do tej piłki. 50. minuta spotkania i Oscar przy piłce. Tutaj piłka się odbiła od numeru 19. Hazard. Uwaga, Hazard. Jeszcze do środka! I karny. Uwaga, Ramirez i niestety 2-1 po rzucie karnym. No ale nie potrafią zawodnicy Chelsea tutaj strzelić z gry. Musieli się ratować rzutem karnym. Kalas do Azara. Uwaga! No i pięknie Rüdiger wybija tą piłkę i mamy szansę na kontrę. Celso. Normantas. Ach, tutaj niestety tą akcję trochę spowolniliśmy. Koniec tej akcji i czekamy na następną. 63. minuta. Wybicie od Samasy na Celso. Celso tutaj ja myślałem, że pojedzie sprintem do tej piłki, jednak niestety chyba się wywrócił. Rüdiger pięknie w obronie i dlatego właśnie jest najlepszym zawodnikiem naszego zespołu. Cole na Celso. Celso tutaj nie wiem, czy to on zgrał do Hondy. Piazon do Celso! Ach, i Ter Stegen tutaj wyfrunął, naprawdę wyrósł jak spod ziemi i obronił ten strzał głowy Celso. Mamy rzut wolny Celso, ależ tutaj mocny strzał, ale w ten rejon bramki, gdzie właśnie Ter Stegen stał. Rzut rożny, ależ mieliśmy szczęście, poprzeczka po strzale numeru 34. Honda, Normantas, nie ma z kim grać, Normantas do Hondy, tutaj dobra dwójkowa akcja, Celso! Ach, Ter Stegen po raz kolejny wyłapuje ten strzał. Lozano. Honda już tutaj słaby, dobra, 71. minuta, możemy zrobić zmianę. Za Hondę wejdzie Pat Stephens. No i jedziemy dalej. 75. minuta spotkania, wybicie Samasy i mamy piłkę pod naszymi nogami. Celso do Cola, Cole, uwaga Cole, ach, zablokowany ten strzał przez obrońcę, jeszcze Arnautowicz próbował tutaj dośrodkować, ale za mocno sobie przyjął tą piłkę. No i koniec już akcji, 81. minuta i dalej AFC Wimbledon przy piłce, tak więc to był chyba strzał w dziesiątkę Celso i pięknie! I 3-1 i to jest druga bramka Celso w tym meczu i chyba czwarta w pucharze FA Cup dla tego zawodnika. Arnautowicz do Piazona, Piazon, ale prosto w bramkarza.
Oscar, dalekie tutaj posłanie piłki Guild nie pozwala na rozwój akcji. Oscar! Ależ tutaj naprawdę piękne podanie do Oscara. No i jeszcze zmęczony Normantas, ale nie mamy tutaj za niego zmianę na defensywnej pomocy. Lozano, ależ pięknie, ale Buda też bardzo dobrze w obronie. Celso, pięknie do Arnautowicza. Arnautowicz, strzał z dystansu. Dobry strzał, chociaż może troszkę za lekki, ale i tak Ter Stegen miał z nim kłopoty. Stephens pozwolił tej piłce na opuszczenie boiska. Gramy na czas, tak jest. Guild na Rüdigera, ach, niewiele brakowało, no i to są ostatnie minuty tego spotkania i ja już chyba mogę oficjalnie stwierdzić, że AFC Wimbledon awansuje do ćwierćfinału. Tak mi się wydaje, że to będzie ćwierćfinał chyba, następny mecz FA Cup. Ach! Ach, żebym czasami tylko tutaj nie zjebał. 3-2 i tutaj jeszcze będzie ponad minuta na grę. Hazard z Oscarem tutaj zamienili się pozycjami. Guild daleko. Jeszcze Guild na Azevedo i mamy piłkę. Guild. Obyśmy jej nie stracili głupio i niestety właśnie w tym momencie co mówiłem. Uwaga, Lozano, Milosevic. Ale bardzo dobrze, że takie niecelne to podanie i koniec meczu. Tak jest, tak więc graczem meczu został Celso z dwoma bramkami. Później zaraz za nim Larnell Cole 8,40, czyli naprawdę super, bardzo dobry mecz. Wygraliśmy u siebie z Chelsea 3-2. Posiadanie piłki, zobaczcie, 38% na 62% to naprawdę był pogrom Chelsea. Strzał w sumie tyle samo, czyli nieważne kto częściej jest przy piłce, ważne kto wykorzystuje swoje okazje. Tak więc my wykorzystaliśmy naszą, czyli już wiemy, że West Brom ograł West Ham. Manchester United zagra ponownie z Peterborough i Manchester City również, tak więc tutaj może paść niespodzianka, tak więc tutaj będzie dogrywka, ale my awansowaliśmy do półfinału, tak więc to już będzie półfinał, czyli właśnie ćwierćfinał był przed nami, tak więc zarobiliśmy 397 tysięcy. No i jesteśmy bardzo blisko gry w pucharach, tak więc pomimo tego, że w tym sezonie w lidze nam nie za bardzo się wiodło, to może w pucharze uda nam się dostać do pucharów. Tak więc Marino zwolniony, tutaj następny zwolniony. Ciekawostką powiem, że przez chwilkę wahałem się, czy nie odejść z AFC Wimbledon.
Ponieważ klub właśnie Lyon, Olympique Lyon, zaproponował mi kontrakt. Od razu bezpośrednio zaproponowali mi kontrakt. Gdybym przyszedł, to właśnie tutaj w przyszłych transferach było, że zapłaciliby 100 tysięcy funtów AFC Wimbledon za zakontraktowanie mojej osoby. I miałem nagrać odcinek, żebyście zagłosowali, co mam zrobić, czy zostać, czy pójść tutaj do tego zespołu, jednak postanowiłem sam od razu zostać. I myślę, że zrobiłem dobrze, ponieważ no jakąś tutaj więź z tym zespołem mamy. Tak więc dobra, to by było chyba na wszystko w tym odcinku, tak więc kolejne rundy tutaj FA Cup przed nami, ale my rozegramy sobie dopiero, jeśli się dostaniemy do finału, a jeśli nie, no to tutaj ostatni mecz w lidze. Tak więc mecz z Southampton albo mecz finałowy FA Cup. Tak więc wyczekujcie kolejnego odcinka, powinien pojawić się już niedługo. Tak więc do zobaczenia, dzięki, siemano!